Głośność powiadom. Zatrzymaj nagrywanie.
To co? Że ja się cieszę, że wreszcie mam pacjentkę.
Przycisk.
<laughs> Tylko...
Ale to już nie wcale
Po pół, po pół godziny doczekaliśmy się
wcale nie jest śmieszne.
Na balsam do ciała.
Mamo!
na jakiś balsam, czy cokolwiek, co, co byłoby płynne.
Ej, to jest szampon! To gdzie ją szamponem smaruję?
Szampon! To szampon! To jest szampon!
Słuchajcie, ja tej formy masażu nikomu nie polecam, ale
Ojej!
Szamponem!
dla bajeru, dla pocieszenia się. Dzisiaj masujemy po północy na szamponie.
Szamponem!
Crazy Blind no nazwie oczywiście.
Fajnie!
Szampon.
Ale to moja mama!
Ale no, to nie, to nawet nawet jest płynny.
To moja mamunia!
Wiesz co, nawet fajnie masuje. I poza tym bardzo ładnie pachnie.
Ale przecież to...
O przestań, nie histeryzuj. Tak naprawdę to można na zwykłym, na zwykłym tym, na zwykłym przecież...
Ale je...
Yy, <laughs> nie, na ludzi, o Boże!
Ludwiku!
Ludzie! Nie, tylko nie róbcie tego! <laughs> Nie, wizirem najlepiej, na, na mokrą skórę.
Ale nie acze.
A ja... No, o nie, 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 a, tak, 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 bo po nich jest alergia.
Acze nie. Domestos jeszcze.
Mój jaki przyszywany, przyszywany brat.
Domestos, tak, o!
Chwileczkę otworzy salon masażu.
Ale, ale od razu dzwoń po la, la karetka.
Moją, moją mamusię szampon.
Szamponem.
O!
Pani,
Szamponem.
jak ty będziesz taka fryzjerka psów, to chyba wszystkie psy stamtąd wyjdą w podskokach. Dobra.
Ja pierdolę.
O co ci biega znowu? Koleżanko sprzed lat.
Szamponem. Bardzo. Salon to miał do stóp.
A, z tego, a no, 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 no.
A to jest szampon. A to szampon.
Nawet do końca nie wiemy, na co je masuję. Wiem, że już, wiem, że już to wysycha i znowu muszę tego czegoś sobie...
Ojej!
Nie!
Nie.
Nie chcę szamponu. Matko mi to.
Teraz coś innego mi da. O, to wygląda, nie Joy lub to wygląda taki ten, do intymnego mas, ma, masażu.
Nie, to. Nie da ci da balsam do włosów.
Nieważne na co masujemy ci to, tylko...
To masz to. O.
Nie dobra, to jest jakieś chyba do nóg albo na grzybicę.
Ej, to jest mój.
Naprawdę to jest twój.
Szampon? Co to jest szampon?
Nie, to jest tak jakby do, do ciała jakiś żel.
Co to jest?
Dobra, ja go nie reklamuję i pokazuję wam.
Co to jest?
Nie wiem. Ale takie fajne nawet do seksu intymnego.
Zobacz.
Chociaż, chociaż polecam dużo to
Ha, ha, ha.
Co to jest?
by z Rossmanna do pewnych gadżetów.
Co to jest?
Opłaca się o wiele bardziej.
Kobiety? Co to jest?
<coughs> Takie śmieszne. Nawilżyła ci się, słuchajcie, tak jakbym, tak jak dopiero co wyciągnięta w wody żabka. Dobra, nie lubię ci.
Po szamponie.
Po szampanie, po żelu, nie wiadomo do czego.
Nic nie powiem. Nic kurde.
Przedrobienia szczęścia na grzybicę.
Wyżej tutaj.
Co?
Macie tutaj.
Co tutaj?
Dobra, jako ciekawostkę tylko powiem, że nigdy nie róbcie oklepywania poniżej ze, e, żeber. A zwłaszcza u kobiet mokrych jak żaba.
No.
To, że mnie cię namasował, kurczę, jeszcze tylko brakuje nam, nie wiem czego.
A ja?
A, no kret był, na pewno był dzisiaj do masażu użyty kret, czyli <laughs> ja, redaktor Krecik.
No bez sosu.
Ale tak naprawdę nigdy, zwłaszcza dzieci, nie korzystajcie z mojego pomysłu.
A ja nie jestem dzieckiem.
Do używania kreta są tylko osoby dorosłe. No. A ty dzisiaj masz potraktowana kretem.
No, no tak. No.
Ludzie używają mopa, a niektórzy używają krety. No cóż, taka sytuacja. I znowu zostałem ja biedny, bez oczków. Wykorzystany. <laughs>
Ekran startowy.